Wyszków Klub Mozi, Kasia Bryk. Zaczynamy Flesz Tygodnia. 17 grudnia w restauracji Baśniowa odbyło się spotkanie wigilijne Ośrodka Pomocy Społecznej w Wyszkowie. Pracownicy już po raz 10. zebrali się razem z rodzinami, aby wspólnie podzielić się opłatkiem. 20 grudnia odbyło się spotkanie promujące pierwsze wydanie kalendarza Domu Dziennego Pobytu Senior funkcjonującego w strukturach OPS. 20 grudnia na ulicy Sowińskiego dzieci ze żłobku przedszkola nr 1 w Wyszkowie ubierały choinkę na Wigilię Miejską.
Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.
20 grudnia na hali sportowej WOSIR zebrali się przedstawiciele mieszkańców powiatu wyszkowskiego, aby w miłej atmosferze podzielić się opłatkiem. 23 grudnia przy fontannie na ulicy Sowińskiego zebrali się mieszkańcy naszego miasta oraz przedstawiciele władz, aby wspólnie podzielić się opłatkiem na spotkaniu wigilijnym.
Życzę Państwu radosnych, rodzinnych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia.
Państwu po prostu życzę, aby ta miłość trafiła do waszych domów, do waszych serc i abyśmy zdążyli ze wszystkimi się nią podzielić. Wszystkiego dobrego na te święta.
Życzę Państwu wszystkiego, wszystkiego dobrego.
19 grudnia w Gminnym Centrum Kultury w Zabrodziu odbyła się zabawa mikołajkowa dla wszystkich przedszkolaków z gminy Zabrodzie. Imprezę przygotowano dla 95 maluchów, którzy na co dzień uczęszczają do przedszkoli w Adelinie, Kęcinach i Zabrodziu. 21 grudnia w Brańszczyku odbyła się sesja Rady Gminy. Najważniejszą kwestią poruszoną podczas spotkania był tzw. podatek śmieciowy. W czwartej edycji konkursu na najpopularniejszego dzielnicowego roku 2012 zwyciężyła pani Edyta Prus. Gratulujemy! Lustrzany zegar to tytuł debiutanckiej płyty Tomona. Zachęcamy wszystkich do słuchania wyszkowskiego rapera. Praca maluchów z przedszkola Słoneczko z Somianki została wyróżniona na ogólnopolskim konkursie Każdy z nas wie, jak z plastusiami o ząbki dbać swe. Gratulujemy! 19 grudnia w Szkole Podstawowej nr 2 w Wyszkowie uczniowie obejrzeli przedstawienie wigilijne przygody Czerwonego Kapturka przygotowane przez Akademię Artystyczną MAT z Olsztyna. 19 i 20 grudnia w Zespole Szkół nr 2 w Wyszkowie odbyły się kiermasze świąteczne. Produkty przygotowali uczniowie, wspólnicy przedsiębiorstw Mentor i Dragon. 21 grudnia na Pływalni Błękitnej odbyły się otwarte Mistrzostwa Wyszkowa o Puchar Burmistrza. Pełną listę zwycięzców znajdziecie na naszym portalu www.tubawyszkowa.pl.
22 grudnia odbyły się kolejne spotkania amatorskiej Wyszkowskiej Ligi Piłki Siatkowej. Ze spotkań zwycięsko wyszli XIM oraz pierwsze LO imienia Cypriana Kamila Norwida.
Wesołych świąt!
22 grudnia w Ostrołęce nasza drużyna KS Camper Wyszków minimalnie przegrała z Energa Pekpol Ostrołęka 2-3. Są dzisiaj z nami Karolina Jastrzębska i Justyna Matak. Dziewczęta, powiedzcie, jakie są plany Leśnej Szkoły na najbliższy czas.
W najbliższym czasie będzie wycieczka z górki na pazurki, gdzie zapraszamy wszystkich małych urwisów. Jest to wycieczka saneczkowa, zjeżdżamy...
Ale nie tylko małych urwisów.
Tak, to w szczególności. Można i turlać się z górki, jak i zjeżdżać na sankach, między innymi z górki zwanej przez nas Górą Śmierci. Jest stroma i jest przy niej naprawdę wiele, wiele zabawy. No i zapraszamy do wspólnych wycieczek.
My także serdecznie zapraszamy i do zobaczenia za tydzień.